Nasz zamek w Oporowie jest celem wielu wycieczek szkolnych, które odwiedzając to miejsce poznają historię Oporowa, ale również historię architektury średniowiecznej, ponieważ nasz zamek jest pięknym przykładem architektury obronnej tego okresu i jak w pigułce zawiera wszystkie elementy architektury obronnej średniowiecza, niewielki fragment murów kurtynowych zakończonych krenelażem, piękną basztę z łukiem arkadowym gotyckim i widokiem na kaplicę z pięknym portalem ozdobionym herbem Sulima, wieżę, no i dom mieszkalny. Ponadto zamek jest otoczony fosą wypełnioną wodą, co jest unikatem w skali naszego kraju, a w tej fosie pięknie przeglądają się mury średniowiecznego zamku, co daje pole do popisu i fotografom, i malarzom, no i filmowcom. Tutaj były kręcone seriale, filmy fabularne. Między innymi Andrzej Wajda wypożyczał do pana Tadeusza wiele przedmiotów, wiele eksponatów, meble, tkaniny. W tym pomieszczeniu kręcony był odcinek serialu Przeprowadzki pod tytułem Steinway Ordynata i nasz fortepian, tutaj Biedermajerowski grał tytułową rolę. Natomiast niewielki, znajdujący się na stoliku lichtarz w filmie kryminalnym Gdzie jest trzeci król, pełnił przez kilkanaście minut rolę głównego rekwizytu, od którego odpalali się Andrzej Łapicki i Wieńczysław Gliński. W naszym zamku również straszą duchy, co zostało udokumentowane na taśmie filmowej, między innymi przez Ewę i Czesława Petelskich w filmie Duch z Canterville z Czesławem Wołejko. Czesław Wołejko grał ducha. No i według scenariusza Zbigniewa Niemackiego powstał tutaj jeden z odcinków serialu dla młodzieży z przygodą na ty pod tytułem Czarny Rycerz. Także działo się tutaj. Duchy są udokumentowane na Zamku Oporowskim dosyć dokładnie.